Yo, siemano.
Siemanko.
Ja jestem Kviotek. Witam was tutaj na Survivalu. Tak, Minecraft Survival, odcinek trzeci. Dzisiaj. Wraz z Szczypiorkiem
Siemandero.
oraz Persjuszem
Siemanero, siemanero.
wybieramy się do Netheru. Będzie to niebezpieczne starcie, które możemy nie przeżyć. Ale cóż. Także witam was serdecznie, widzowie, ja jestem Kviotek, tak jak mówiłem, dzisiaj wybieramy się do Netheru. Panowie, wybieramy się do Netheru.
Już czekaj, czekaj.
A jakieś może takie... Jupi! A, dobra. Także tak, tutaj mamy portal zrobiony.
Ja potrzebuję jedno drewno. Ma ktoś jedno drewno przy sobie?
Poczekaj. Nie.
Ja też nie mam.
Pojebało ci się coś?
Masz.
No daj to sobie później sobie zrobię.
Trzymaj. <laughs> No, tak, mamy portal. Wybieramy się pierwszy raz. Pierwszy raz się do Netheru wybieramy.
To co, panowie? Co dzisiaj robimy?
Dobra, cicho, bo teraz nie mogę. Wybieramy się pierwszy raz. Mamy przygotowane tutaj bloczki. Przygotowałem sobie. O ty.
Proszę mnie nie uciszyć. Nie, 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 nie. Ja mam 3,5 serduszka. Proszę mnie zostawić.
No, bój się, bój się. Także tak. Mamy bloki, żarełko, siodło w razie co mamy?
Panowie, nadszedł ten dzień, że będziemy iść do...
Cześć, stój, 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 stój. Jeszcze raz powiesz, tylko cię podgłośnie. Widzowie, podgłośniamy.
Idź tam koło niego, Kasper.
Chciałem tylko powiedzieć, że będziemy bić czarny.
Dobra, jesteśmy.
Panowie, nadszedł ten dzień, gdzie?
Dobra, zaczynaj.
Panowie, nadszedł ten dzień, gdzie będziemy szli łeb w łeb do Netheru, szukać twierdzy, wykopywać kwarc, wykopywać wszystko, co nam się będzie podobać. Rozumiesz?
Tak jest!
Rozumiecie?
Tak, jest.
To biegniemy!
Biegniemy! O!
O tak, lecimy.
Jesteśmy.
O, proszę bardzo, piękne coś.
A panowie tak, misja jest taka. Zapiszcie gdzieś kordy, zapiszcie kordy. Jeden z drugim, zapiszcie kordy ktoś.
No napiszę tutaj, czekaj, na czacie napiszę.
Znaczy, może lepiej nie. Dobra, to jest sól. Dobra, rozdzielamy się, panowie, nie? Powodzenia. Dobra, ja sobie mam taki myczek.
Ej, dobra, muszę się cofnąć po kilof jednak.
Mam złoty.
No ja ci dam, chodź, masz.
O kurde, a tu jest ciężko.
Ale później musisz mi oddać, nie? Masz tu
Oddam.
Wziąłem tutaj
diaksowy.
O, dziękuję.
przyrodnika. Ała! Pierwszy wojownik, pierwszy zawodnik. Spada! Nie spadł jeszcze.
To by się bardziej przydadzą w sumie, masz.
A, dziękuję, dziękuję.
Ugh, dobra, zabity. Musimy odsunąć się od tych. Dlatego mamy bloki w razie co. Ugh. Dobra.
Kacper, tu masz jeszcze jeden ten, nie?
Szukamy twierdzy. To jest
Szkielet.
Tak, wiem, wiem.
szukanie twierdzy. Nie wziąłem jednej rzeczy, ale będziemy w następnym odcinku zbierać.
Ma ktoś łóżka?
O kurde. Dobra, ja odchodzę. A po co ci łóżko?
Szkoda, byśmy nederyt wydobili od razu.
Przecież co wy zrobili?
No to możesz kopać w sumie.
Nederyt.
Netherite. Dobra, idziemy sobie tam. I op, op, hop, hop. Kwarc też będzie potrzebny, ale kwarcu jest tutaj multum. Multum kwarcu tu jest, więc my nie potrzebujemy kwarcu. Sobie dopiero później dopiero. Bo na razie nam kwarc jest niepotrzebny.
Ja się boję, wiecie, o moją zbroję. Założę żelazną. <laughs>
O! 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 Dobra. Mamy lepszą pozycję teraz. A nie wiem, co tu mamy? Potrzebujemy tego. To się nie martwię, mamy tutaj żelazny hełm, więc pigliny nas nie dopadną tak szybko. Dobra, gdzie jest?
O, jeszcze gaz, proszę bardzo. Nie strzelaj we mnie, bo cię kurde.
Gasa tak łatwo zabić. Ło! Się bałem, że to jest lawa.
O, gaz zabity.
Dobra. Gdzie my jesteśmy? W czarnej dupie. To jesteśmy. Kurde, jak uciec z tego biomu? Musimy z niego uciec. Z tego biomu musimy uciec. Ja sobie wezmę kolejne. To jest gravel, więc pamiętaj. A tu lawa dziwnie wygląda. No, uciekamy z tego biomu. Idziemy horyzont. Dobra, ta lawa trochę wygląda przerażająco. Do takiej lawy bym się bał wpaść. Jakbym nie chciał oczywiście. Pigliny, pigliny, pigliny. Gdzieś coś tu jest, coś tu będzie. Są pigliny. Ło!
Ciekawostka, tutaj właśnie łatwo jest znaleźć szkielety, ponieważ jest to nether. Dobra. To te pigliny są się wymieniają, czy nie? Nie, to nie jest ten, co się wymienia. Dobra, o. O kurde. Fu. Dobra, spróbujemy jakoś zejść stąd. Myślałem, że to bastion. Zrobimy sobie schodki kulturalne. Tak, jestem pipą. I co ma do tego? <coughs> Przepraszam was, widzowie. Dobra. Jakbym miał wodę, to bym skoczył tam. Hehe. Wiecie, o co chodzi.
Gdybyś nie spadł, Kacper, uważaj. O proszę, już się polisz. Jak coś, to cię pozbieram, jestem za tobą.
Tymi piglami co można chyba wymienić, nie?
Co jest, kurwa?
Spokojnie, mam jeszcze jedno serduszko.
Czy to dodałeś? Czernica, nie chcę czernitu. No, zobacz trochę.
Jakby co, mam bloki do windy, nie? Już.
Ja też mogę mieć, ja też mogę mieć. Nici. Nie potrzebuję nici, wytwórz.
Już bloki do windy masz tu pełno ich.
Mordo, ja nie chcę tego. Dobra, żwir, spoko. Tak, co tam jeszcze przygotujesz? O! Do podpalenia. Daj, mordo, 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 dawaj, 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 dawaj. Czemu tu jest jakiś... Auć. No co zrobiliśmy? Skóra, kolejne nicie. I jedną ognistą kulę. Już się skończyły? Ue, mordo, to nara. Z tobą, tobie już podziękujemy. Auć. Ogień.
Złoto złotem, ale my potrzebujemy coś innego. Mam nadzieję, że w tym odcinku znajdziemy bastiona. Ale fajne są w ogóle te. Ej, myślę, że to jest złoto. Co to jest? Światło, grzyb. Co są za drewno? O kurde, co to jest? Ale fajne te! <coughs> Takie coś w Minecrafcie?
Tu byłem.
Nie znajdziemy tej twierdzy dzisiaj chyba.
Nie rozumiem, że twierdzy tak łatwo znaleźć.
Dobra, już jesteśmy. Dobra.
Hop, Kacper, kop. Bo ja już mam mało kilofa, bo niestety się mi rozjebał.
Wow. Wow. Ej, a fajne to jest, czekaj. Ale
Nie, jak to jest takie coś, to lepiej się wycofać, Kacper.
jaki design.
O Boże, Boże.
Ej, fajne, fajne. No wejdziemy. Co to jest? Liść! Znaczy, no, blok internetowego. Brodawki! Uuu.
Pa, koleżka tu jest, łap go wędką.
Mogę je...
A nie mam wędki.
Na siodło go.
No idę właśnie go.
To bierzemy, bo to będzie design fajny. Dobra, co weźmiemy? To są takie grzyba.
Gdzie ten frajer ucieka?
O, lawa. Auć. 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 Nie bij mnie.
Za tobą.
Auć. Auć. Au, au, au.
Kurwa, nie zrozumiałem.
Au. O, dobra.
Jak się to robi?
Prawym przyciskiem myszy. Ale siodło mu pierw musisz dać.
Kurde. Na 1.18.
Jak mu dać siodło?
Musisz dać mu siodło, ale on musi mieć wędkę z marchewką, czy tam jakimś grzybem.
Tak jak śliwę, tak jak tego, tak jak świnie. Czyli klikasz, no nie?
A, to nie mam wędki.
A musisz mieć wędkę wraz z tym marchewką połączoną, żeby mógł z nim poruszać.
No wiem, już nie mam wędki, tak się chuj w dół.
O, Magma Cube.
Enderman.
Bo Wiktor to skombinował i mogą.
Emerald, dobra, dobra, na razie.
Siema, pigmy. Od ciebie się odsuwam, bo wyglądasz niebezpiecznie. Ale nigdy tej twierdzy nie znajdę. Naprawdę. Ta twierdza jest bastion niebywany. W ogóle napiszcie mi tip.
Żyjesz tam?
Napiszcie... O Jezu.
No.
Napiszcie mi tip jak tego, jak to się nazywa? Na ten bastion. Kurwa, nie musicie mi dawać tego. Nie, nie dawajcie dwa bastiony. Nie. To było jak dwa bastiony. Nie, nie piszcie mi jak szukać tego bastionu, bo ja wiem jak szukać bastionu, już wiem gdzie. Się ode mnie odpierdolcie. Mam w ogóle bastion. Aj, miałem nie mówić.
Okej.
Jo?
Żartuję.
W dupie, my z Kacprem jesteśmy w dupie, bo jesteśmy na takiej gównianej tej.
Gdzie jesteście?
W dupie, bo jesteśmy w jakiejś górze i kurwa jest pełno lawy wokół nas.
Tam nie ma nic. Tu nie ma nic w ogóle.
O, to współczuję.
To ty chodź, tepniemy się do Wiktora.
Nie.
No czekaj.
Nie, bo ukradli mi bastion, poradźcie sobie sami.
No debilu, bym się trafił do ciebie i nic bym ci nie brali z tego stąd. Od razu bym poszedł.
No dobra. Dobra, gdzie tutaj? A to sobie możemy sobie skopać. Mamy bastion, mamy bastion. A, to do wyjścia. Kurde, ja mam kapslocka odpalonego. T, P, A, C. Weź. Nie, dobra.
Były.
Uważaj, bo ty nie masz tego. Cię będzie klepał. O nie, jednak nie. Dobra, idźcie sobie. Ja idę dalej penetrować.
Kurwa, chłopie. Zginął. Dwa serduszka.
Cześć, ziomek.
Ło.
To nam długo, za niedługo jest stanie.
A zginąłeś czy uciekłeś?
Co, kto?
Wiktor.
No ja jestem.
Wiktor żyje.
One wszystkie za mną poleciały?
No ja mam tego, hełm specjalny.
Aha, złoty.
Złoty.
Dobra, już się zrobię sobie szybko.
Dobra, a gdzie są te? Ja słyszałem, że gdzieś tu są jakieś goldy, nie? A tu jest lawa, to tam nic nie ma. Złoto jakieś tego typu. Panowie, halo. Panowie, kurde, dajcie mi jakieś złoto. Cokolwiek. A, o to super. Już tych takich. Najpierw ja nie wiem gdzie szukać.
Muszę mieć po prostu jakąś złotą część, tak? Seta.
Tak.
Dobra. To jest złoto chyba, nie? O kurwa. Reload, panowie, reload.
Co jest?
Kurwa, wjebałem się w lawę.
Co jest? Mam ci uratować, czy co?
Nie, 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 w sensie wjebałem się w lawę, ale wyszedł...
Wiktor?
A.
Halo?
Wjebałem się w lawę, ale wyszedłem z serwera, żeby mi nie damage nie zabierać. I muszę szybko chyba, kurde, coś wykombinować. No widzę, ogólnie już jesteśmy. Dobra, jakoś przeżyłem. Dobrze, że miałem tą kurwa tę. Chodź, kurwa, chodź, chodź.
Czemu on cię bije?
Zabij go, kurwa! Bo one są agresywne.
Nie. Masz złoto, bo wykopywałeś, tak?
Jeszcze nie.
Masz.
No wiem, że to działa. Ale spierdalaj, spierdalaj jednak. Dobra.
One mnie nie atakują, tylko ciebie. Bo złoto wykopujesz.
A on miał kuszę, kurwa. Dobra. Dobra, widzowie. Ja wam dziękuję za obejrzenie filmu. I widzimy się w następnym filmiku. Siemano.